Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Diablo. Jestem w tej chwili w kryjówce, w której mamy dostęp do najemników i do handlarza z handlem wymiennym. I o tym właśnie będzie dzisiejszy filmik. Na początek, gdzie znajduje się kryjówka? No to dokładnie w tym miejscu, na nowej mapie, a dotrzemy do niej idąc za głównym wątkiem fabularnym dodatku Vessel of Hatred. Tak więc, jak robimy fabułę, to po prostu nie pominiemy tego. Na początek będziemy mieć dostęp tylko do jednego najemnika, do Raheira, a w miejscu, tu gdzie ja mam pozostałych, będą zadania. Jak sobie je wykonamy, to odblokujemy właśnie pozostałą trójkę. Nie są to jakieś długie i skomplikowane zadania. Warto więc sobie wszystkich odblokować i później nabić z nimi poziom sojuszu. Na początek może wyjaśnię, że mamy dwa sposoby. Jeden to jest werbowanie najemnika, drugi ustawienie go jako posiłki. A jak podchodzimy, to właśnie możemy zwerbuj, wybierz posiłki. Shift M otwiera nam okienko od razu z najemnikami. Jeżeli chcemy iść przez inwentory, no to po prostu i, i tutaj ta trzecia zakładka. Zwerbowany najemnik dostaje sto procent doświadczenia, jakie jest mu przypisane. Posiłki dostają połowę z tego, co ten u góry. Przy czym mikstury i kadzidła mają wpływ na to, ile punktów dostają. Zacznijmy od tego górnego, czyli zwerbowanego. Ma on drzewko umiejętności. Ogólnie każdy najemnik ma, tylko w zależności od tego, czy jest zwerbowany, czy jest posiłkami, to ma dostęp do drzewka lub nie. Tutaj zwerbowany akurat ma dostęp, ale żeby móc przypisać mu skille, musimy najpierw troszeczkę tego poziomu sojuszu z nim nabić, bo za pierwsze cztery właśnie dostaje punkt umiejętności. Na piątym poziomie odblokowuję tutaj handel wymienny i później, bardzo ważne jest, na ósmym chyba poziomie, o ile dobrze pamiętam, odblokowuje się dodatkowy przedmiot u handlarza. I warto sobie każdego najemnika przyna-, przynajmniej do tego poziomu nabić. No, oczywiście później dostajemy jeszcze inne nagrody. Skrytka z żywą stalą, wielka skrytka Raheira. I tutaj możemy poczytać, co w nich się znajduje. No i oczywiście płowe znaki, za które będziemy mogli tutaj u tego handlarza kupować. Jak już mamy maksymalny poziom, to i tak zdobywamy płowe znaki za właśnie dwadzieścia pięć tysięcy punktów. Ja nie będę omawiała każdego drzewka najemnika, bo potraficie czytać. Powiem Wam tylko, dlaczego ja akurat wybrałam Raheira i Variana. Raheira, ponieważ może dodać mi piętnaście procent do odporności na wszystkie żywioły, a tego mi akurat brakuje.
Na spirytku mam też Raheira, bo dodaje piętnaście procent pancerza. I tu później w zależności czego nam brakuje, to możemy sobie to drzewko wybrać i dodatkowo zadajemy obrażenia zwiększone o piętnaście procent. I tu, i tu. Po prostu pod wpływem odpowiedniego skilla, jak jest tutaj sprowokowanym, a tutaj uderzonym gruchnięciem. Przy czym, jak widzicie, piętnaście procent odporności i co jedenaście sekund gruchnięcie rzuca, więc częściej mamy ten bonus piętnaście procent zwiększone obrażenia niż w przypadku, gdy zadajemy je wrogom sprowokowanym, ponieważ prowokacja jest co dwadzieścia pięć sekund. Z tym, że no, wybieramy to, czego nam brakuje. Brakuje nam pancerza, idziemy w to drzewko, brakuje odporności, to idziemy w to. Tu najważniejsza jest tylko ta pasywka, żeby odpowiednio wybrać. Teraz posiłki. Jak to wygląda w przypadku posiłku? Nie mamy drzewka umiejętności, mamy tylko poszczególne skille. Ja tutaj mam wybrany akurat skill, który sprawia, że na czas jego trwania mamy dziesięć procent premii do szybkości ataku. I tu wybieramy, w jakim momencie mają się te posiłki nasze pojawić. Ja akurat mam zamarzniętą kulę, żeby zawsze jak się skończy cooldown, pojawiała mi się Wariana. Wcześniej tam miałam pod niestabilne prądy, jak miały podobny czas właśnie odnowienia. No ale teraz stabi-, niestabilne prądy mam praktycznie dużo, dużo szybciej, więc wybrałam zamarzniętą kulę, czyli kiedy cooldown zejdzie, bo tego skilla używam praktycznie cały czas, tak. Ale można wybrać sobie poszczególne okoliczności, czyli na przykład zostaniemy okaleczeni albo trafieni efektem ograniczającym kontrolę. I to jest fajne, jeżeli bierzemy sobie Raheira jako posiłki.
To zaszczyt ci pomagać, przyjacielu.
No tu czas odnowienia ma trzydzieści sekund i możemy sobie wtedy wybrać na przykład, że gdy do, zostaniemy trafieni efektem ograniczającym kontrolę, ma nas ratować, bo Bastion jest akurat takim skillem, który ratuje nas, bo on przyjmuje pozycję obronną i przekierowuje sobie obrażenia. Ale ja, tak jak mówię, wolę go jako towarzysza, tu jako posiłki,
Moja tarcza jest twoja. Potrzebujemy wsparcia innych.
bo nie mam dość odporności, tak? Z nim, z jego piętnastoma procentami mam sześćdziesiąt dziewięć przecinek sześć. Pancerz też, tak widzicie, na styk, bo tu wszystko poszło w obrażenia. Ale to nie jest filmik o czarodziejce, a na pewno też wam nagram, jak ją skończę robić, bo to jest nowa postać. A teraz zajmiemy się handlem wymiennym.
Raz dziennie możemy odnowić zapasy za darmo. Ja już tu mam wykorzystane akurat. I jak widać, mamy tutaj dostęp do przedmiotów. Jeżeli ma być przedmiot z gwiazdką, od razu tą gwiazdkę widać. To nie jest tak, że on się nam wylosuje dopiero. Także to jest dość istotna informacja, bo ta gwiazdka jest naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Więc ktoś może pomyśleć, że będzie to losowało przy zakupie, ale tak niestety nie jest. Ja jeszcze sobie tu odbiorę dodatkowe punkty. No tam skrótem można właśnie udać się do kryjówki, jak widać było. Mam tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa. I teraz przy nowej postaci jest tu jedna fajna rzecz w tym sklepie. Skrytki z aspektami. I tu ja wezmę każdy jeden i pokażę Wam, o co chodzi. Skrytka z aspektem mobilności. Na koniec będę otwierała te skrytki. I losujemy. Skrytka z materiałami do przywoływania. To jest skrytka, która da nam materiały do przywoływania bossów. Coś jeszcze tutaj mamy. Ja sprawdzam bronię, ponieważ no, mam tutaj aspekt jeszcze niemaksymalny, a przydałoby się, bo to się dość mocno przelicza, jeżeli chodzi o obrażenia. Ale no niestety nic ciekawego, ani z gwiazdką, ani żadnych fajnych skrytek. Losujemy dalej. Skrytka z aspektami zasobów.
Dodać, tu przenieść.
Coś na te hydry mi się uparło, nie? Tutaj, o, ale czterysta, czyli będzie jeszcze mniej. No niestety. I defensywnych chyba nie mieliśmy, tak? Mobilność, zasoby defensywne. Tak to sobie porozkładam, żeby później... Skrytka z, ma z odzyskanymi materiałami. Też Wam pokażę, co w niej się znajduje. I losujemy dalej. Skrytka doskonalenia. Z aspektami funkcjonalności. Nie było chyba, nie? Tak jest. To jest aspekt, który też mam jeszcze do podniesienia, bo tutaj mam...
Mm, dobrze policzyłam?
Nie tu, tu, o. dziesięć procent, a trzynaście procent jest maksymalnie. Te do przywoływania zawsze biorę. To się opłaca. Nie wiem, gdzie to było. Te do przywoływania... Tu. Można sobie tutaj oczywiście czytać te wszystkie aspekty i kupować, co jest nam potrzebne, tak? Ja tu sprawdzam te bronie, no i niezbyt dobrze mi to idzie, powiem szczerze, nie? <laughs> Innych skrytek z aspektami nie potrzebuję. Co jeszcze patrzę, to jak są z gwiazdką. Czy jest coś ciekawego? Miałam tutaj już pierścień z trzema gwiazdkami. Taki średni, ale był tam krytyk, było szczęście i coś tam jeszcze. Odskok, zamraża, zamrożenie. Fajnie by było znaleźć faktycznie. Skrytka wzmocnienia. Chyba tego nie brałam.
Hmm, lubię patrzeć, co odbierają przyjaciele taty.
Później jeszcze poczytam te wszystkie skrytki i poukładam. Czapka mocy. Odporność na błyskawice. Super. Zadaje obrażenia zwiększone o trzydzieści dziewięć procent. Ja mam tu czterdzieści pięć już. Dlaczego te skrytki pobrałam? Za chwileczkę wam pokażę. Skrytka z aspektami mobilności. I mamy buty. Czekajcie, przeniosę sobie to na dół, żeby było widać te przedmioty. I mamy wszystkie po prostu pod mobilność aspekty. Więc jeżeli na nowej postaci szukamy czegoś, to bardzo jest fajne tutaj kupić sobie te skrytki. Tutaj mamy funkcjonalność. Odskok zamraża, ogłuszenie, tak? Tarcza płomieni, no, takie sobie. Mamy też tutaj kowala. Możemy od razu. Cyk. Co tu mamy? Skrytka z materiałami do przywoływania. Do przywoływania, do przywoływania. Widzicie? Bardzo fajnie można sobie na bosiki materiały nazbierać. Skrytka wzmocnienia. No, tu niby runy mogą być, ale powiem wam, wielokrotnie ją wzięłam i nigdy jeszcze runki nie trafiłam. Także dla mnie to jest akurat skrytka, na którą nie warto wydawać tych monet. Skrytka z aspektami zasobów. No i tu wtedy mamy aspekty zasobów. Odzyskujesz podstawowy zasób. No, chyba wiadomo, o co chodzi. Aspekty defensywne. O, nawet z gwiazdeczką dostaliśmy.
No i mamy defensywne. Tu mamy skrytka z odzyskanymi materiałami. No to można się domyślić, tak? To jest to, co dostajemy za niszczenie przedmiotów. I skrytka doskonalenia. Też nie warto na nią wydawać, ponieważ jest w niej tylko czterdzieści dwa obducytu. Tak w okolicach chyba czterdziestu. Jeszcze możemy sobie zamieszać przywoływanie. No ja najczęściej tutaj właśnie kupuję przywoływanie i no szukam tego mojego aspektu do broni, ale szczęścia nie mam. A bardzo szybko się te monety tracą, bo stówkę kosztuje. To jest jednak dość sporo. Niemniej uważam, że sklepik bardzo fajny i ułatwia nam życie. No tak, żółte też się trafiają, nie? Aspekty funkcjonalności też by się przydało poprawić. No niestety. Umiejętności główne. Tu jeszcze coś. trzydzieści procent. No niskie te aspekty są, nie? Dość niższe niż te, które mam. O. Funkcjonalnymi bierzemy rękawice pradawnego płomienia. osiemnaście procent odporności na wszystkie żywioły. No jakby ktoś potrzebował, no to ciekawe, nie? A właśnie, przy okazji przypisano do konta, jeżeli są z skrytek. A jak kupimy? Nie są. Czyli z tych skrytek są przypisane do konta, a jak kupujemy, to nie są. I stać nas na, stać na jedno przemieszanie. I dopóki tutaj nie przemieszamy, to spokojnie te przedmioty sobie wiszą. Także jakbym teraz wylosowała coś, mogę iść i zdobyć sobie monety i wtedy wrócić i kupić. Zobaczmy, co w tych skrytkach. Przywoływania, przywoływania, przywoływania. Jak widać, dostajemy te takie słabsze materiały, tak? Krew, stal, serce i destylat. Nie dostajemy laleczek, ani tam już na Duriela materiałów. Przypisane do konta wszystko? Tak. Czyli zgadza się.
Rękawice, coś mi lubi dawać. Chciałabym lepsze rękawice tutaj. Najlepiej z obrażeniem od trafień krytycznych na gwiazdce plus szybkość ataku na gwiazdce, czyli dwa G bym <laughs> potrzebowała. A, wylosuje się. Postać ma tydzień, także nie może mieć najlepszego E Q, prawda? No jeżeli chodzi o najemników i o ten handel wymienny, to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku.